Witam Was, moi kochani. Musieliśmy ogarnąć, bo przywiezie nam transport dzisiaj, czyli poustawia nam tutaj te palety, ale weźmiemy się za te nadproża tutaj gotowce, te, które tam mamy, czyli powycinam sobie aligatorem to do równa, żeby potem już nie kombinować przy nadprożu, jak będzie osadzone. I zaraz Wam pokażę, jak to ogarnąć. Czyli mamy takie typowe elki tutaj, które są przywiezione już wcześniej. No i teraz wymiarami po prostu będziemy dopasowywać, bo różne są wymiary, chyba od 120 do 300 metrów chyba jest najdłuższa ta elka, więc zaraz zmierzymy, gdzie które mają iść i wszystko się wyjaśni. Także weźmiemy się za te nadproża. Chodzi o to, żeby tą ścianę już definitywnie zamknąć, no i tamtę stronę też, żeby klepnąć, żeby to podocinać już w tych oknach i żeby po prostu było nadproże wrzucone. No i górą trzeba będzie docinać bloczki. Zobaczymy, może wyjdzie z dwunastki, się okaże, co tam będzie pasować, ale to do tego dojdziemy. Na razie skupmy się na tych elementach tutaj. Dobra, moi drodzy, teraz jak namierzyć te elki, żeby nie machnąć, czyli mamy tutaj na rysunku napisane 2 razy L19, czyli chodzi o wysokość i szerokość 120, czyli takie elki będą tutaj montowane nad tymi oknami, czyli mamy raz, dwa, trzy. Tu mamy na 210 tą elkę, czyli mamy, licząc od tamtej strony, 120, 120 i 210 w tym oknie. Tam też idą 210 w tamtych oknach. Jeszcze się sprawdzę. Dokładnie, tu jest na 210 i na 210, czyli takie elki musimy podwójnie zamontować, czyli jedna skrajnie, zresztą to Wam pokażę zaraz, o co chodzi, ale teraz musimy ustalić tę naszą wysokość, żeby było wszystko jasne. Dobra, czekajcie, znajdę to i Wam pokażę. Dobra, mamy ten przekrój tutaj, czyli chodzi punkt 0, po którym będziemy chodzić, 230 góra okna. My zrobimy na 232 od punktu 0, żeby troszeczkę luzu zostawić w razie czego. I tak będą montowane też te nasze elki. Poprzygotowujemy sobie, powycinamy to, co trzeba. I teraz tak, na razie mam, zaraz tam skoczę, <clears throat> wytłumaczę Wam, o co chodzi. Poznaczone tutaj mam przeniesione poziomy, czyli od tych naszych poziomów, które mamy na dole, od tych śrub 232 cm, czyli to mamy jakby właściwy dół naszej elki. Daj tej poziomiczki, Darek. Ale my zrobimy sobie jeszcze dodatkowo to, co mówiłem, czyli 5 cm na poduszkę betonową, więc wycinka naszego kamienia będzie szła w tym miejscu. Czyli tu musimy wyciąć, natomiast tu sobie resztę podszalujemy. Zaraz Wam pokażę, <clears throat> jak to ogarnąć. Czyli nasza wycinka idzie w tym miejscu, czyli to całe jest do wycięcia. No i teraz szerokość, mierzymy sobie szerokość okna. Mamy 150, belka wchodzi 210, czyli praktycznie 150, 60 cm Po 30 cm będzie zakładu, czyli tu sobie odmierzam 30 cm w jedną stronę i tu odmierzam 30 cm w drugą stronę, czyli dotąd będzie zrobiona wycinka. Oczywiście tutaj 5 cm niżej. Możecie zobaczyć, jak są pomurowane mury. Czyli to, co mówię, jak sobie pilnujemy od samego początku, to do samego końca mamy idealnie w poziomie. Nie ma tutaj do czego się czepiać. Także w ten sposób. I tak wszystkie przerysuję po 5 cm niżej. Natomiast tutaj mamy jakie? 120 tutaj są, nie? 120, czyli to jest nasze cięcie właściwe. 120 przy oknie 90, 90, czyli mamy 30, zrobimy około 16-17 cm, troszeczkę luzu, żeby było. I tak samo w drugą stronę tu. I to zostanie wycięte, czyli tu ten kątownik będę potrzebował. W tym miejscu będzie do kątownika, zaraz to zrobimy. Ja na jednym przykładzie Wam pokażę. Chodzi o to, żeby wyciąć to troszeczkę niżej, no żeby zachować tą poduszkę betonową. Nie wiem, jedni mówią, że jest potrzebna, jedni mówią, że nie jest potrzebna. My zrobimy tak, jak powinno być zrobione, czyli zastosujemy tą poduszkę betonową. Niech tam jest, nic mnie to nie kosztuje w zasadzie, żeby to ogarnąć. Czyli w tym miejscu znaczę sobie w ten sposób tutaj kątownikiem. No i oczywiście tutaj też trzeba zaznaczyć linię cięcia, żeby szło mniej więcej w poziomie. Mniej więcej w poziomie. No i tak to wygląda. To zostaje wyeliminowane. I tak sobie muszę odznaczyć każdy i powycinać takie, no takie wpusty tutaj przy tych naszych nadprożach. Dobra, mamy wyczyszczone, wycięte, czyli poniżej. Teraz najprostszym sposobem jest zrobić sobie taki mini szalunek tutaj do tego, czyli tu trzymam ten poziom, który mamy zachowany, czyli to jest nasz dół naszej elki. Skręcę sobie to w trzech miejscach. Chodzi o to, żeby zaprawa, którą będziemy zalewać, tu mam te deseczki z tego dolnego szalunku, czyli z fundamentów jeszcze wykorzystamy to jak najbardziej, tu się to przyda, więc możemy śmiało to tutaj wyrobić. Jedną z górą złapiemy, no i tutaj gdzieś dołem też można przyłapać. Nie jest to na jakieś wielkie ciśnienie, ale chodzi o to, żeby ta nasza podstawa była już tutaj uformowana, czyli tu licuję sobie na równo z tą stroną.
Tutaj sprawdzimy do poziomu, żeby grało. Czyli będziemy mieć jakby podstawę pod nasze belki przygotowaną. Można jeszcze jednym tu skręcić. Szybki szalunek, prosty do ogarnięcia. No i tutaj taka sama sytuacja. Obojętnie jaka deska, ważne, żeby my mamy pocięte do kąta prostego, więc to co mówię, wykorzystujemy to wszystko z naszego szalunku. Tutaj nie mamy z tej strony kreski, ale to nie szkodzi. Damy sobie radę i bez tej kreski, czyli na tej zasadzie, że skręcimy to do kupy w jednym miejscu i tu możemy już walnąć w ten sposób, sprawdzić tylko poziom, żeby grało. Jest ok. I szybki, szybki sposób na zaszalowanie sobie gniazda. No i mamy. I tu w to gniazdo zwilżymy to wodą, wlejemy beton i mamy już podporę, czyli nie musimy za bardzo poziomować już tych naszych elementów, kombinować, na zaprawie gdzieś podkładać, tylko mamy już taki szaluneczek, jest zachowana poduszka betonowa i jest wyznaczony poziom pod elki. Nic więcej tu nie trzeba robić, spokojnie to wystarczy. Tu skręcę może jeszcze jednym, żeby trzymało i na tym śmiało możemy stawiać. Na pewno się to nie zarwie. I tak sobie szykuję każdy jeden element, czyli mamy tych elementów jeszcze oprócz tego 5 do zrobienia. Szybka robota, przyjemna, no i bardzo pomocna. Dlatego, żem te kreski tutaj przedłużał z tych naszych poprzednich poziomów, czyli ten dół naszej elki, to mnie nie interesuje, mnie interesuje w tej chwili to, czyli ta poduszka zostaje, natomiast deska jest kręcona do tej kreski, czyli mamy stąd do poziomu 232 cm zachowane i będziemy mogli stawiać belki. No i dobra, mamy porobione, pokontrolowane, czyli w ten sposób poziom idealny. Widzicie, tu jest, nas nic nie interesuje. Nalać tutaj betonu, ustawić belkę, zlicować z tą deską i z tą, zewnętrzna z jednej, wewnętrzna z drugiej i sprawa załatwiona. Chwila roboty naprawdę, a ułatwia życie, bo mamy już podporę pod nasze belki, znaczy się elki w tym wypadku, nie musimy kombinować z porotermem. Jeżeli byłoby to robione z porotermu, byłby troszeczkę inny temat, bo te dwie deski by były zrobione z czoła do poziomu na szpaksy w tym i w tym miejscu, natomiast ta by była dokręcona Z góry. Oczywiście mówię o przewierceniu przez materiał, nie tutaj, tylko przez materiał i to by też trzymało jako podpora z góry, znaczy z czoła by została przykręcona też do poziomu deska i sprawa załatwiona. Natomiast my mamy termalikę, czy tam poroterm, znaczy nie poroterm, tylko solbet, czy tam H plus H, obojętnie co robicie, gazobeton jest taki dość wdzięczny, że można się do tego zmontować. Tutaj naprawdę te śruby w tej termalice trzymają mocno, gdybyśmy robili to w solbecie, przypuszczam, użyłbym tych krótszych szpaksów tutaj też do przykręcenia tego, ale też jest to do ogarnięcia. Ale naprawdę polecam Wam taką metodę, bo macie naprawdę teraz tylko belki, zaprawa powkładać i po temacie. Dobra, pokażę Wam, tą mamy gotową. Pokażę Wam tutaj, na czym to polega, żebyście widzieli. Tu sobie zleję troszkę wodą, żeby nie było za sucho. Bardzo prosty montaż. Nie jest to nic jakiegoś tam arcytrudnego, żeby to ogarnąć. I tu robię z lekkim naddatkiem tej zaprawy. Tu troszkę zabiorę, żeby <coughs> gdzieś tam pod deskę nie podeszło potem, ale w ten sposób mamy już jakby jedną poduszkę gotową. Montaż, czas montażu, przede wszystkim pewność tego, że to jest w jednym poziomie, bez kombinowania, w jednej linii, wynagradza ten czas szalowania, a szalowanie nie zajmuje naprawdę długo. Nie wiem, czy to zetrwało z 10 minut, żeby to ogarnąć i sprawa załatwiona. Możemy sobie to w ten sposób tutaj troszkę ułatwić, więc czemu nie? Dobra, no i mamy belki przygotowane, czyli jedna na zewnątrz, płaskim na zewnątrz, ta idzie do wewnątrz, też przygotowana we dwóch. I kwestia tylko położyć na szalunku i tu zostawiam takie 2-3 mm od deski, żeby lepiej nie będzie troszeczkę schowana, jak ma być gdzieś tam potem przeszkadzać przy naszym murowaniu. I mamy podłożoną po całości poduszkę i druga tak samo. I tak mówię, nie musimy tu nic poziomować, kombinować. Tak zostawiam w takiej formie, jak jest i sprawa załatwiona. I dobra. Następny etap będzie zamurować teraz do sznurka te brakujące elementy, które tutaj mamy, czyli te bloczki do równego domurujemy. Przesuń troszkę do mnie jeszcze, Darek, żeby one były w jednej linii, wiesz?
Czyli domurujemy sobie tą górę, potem też wypełnimy. Zaraz Wam pokażę. No i oczywiście to trzeba będzie zalać tak samo betonem w środku, żeby to miało ręce i nogi. Troszkę jeszcze wysunę. Minimalnie, tak z 2 mm dosłownie zostawiam od skraja deski. W ten sposób. I tutaj naprawdę już nic nie muszę poziomować. Mamy w jednej linii. No i zostały nam jeszcze te dwie do ogarnięcia i sprawa załatwiona. Dobra, Darek robi beton, natomiast ja podpieram tutaj obojętnie czym, ważne, żeby zaszalować to w ten sposób, czyli tutaj mamy zrobioną knapkę przykręconą pod deskę, no i tutaj sobie zrobimy taką rozpórkę, myślę najprostszej konstrukcji, czyli dwie deski skręcam do kupy, troszeczkę po skosie, żeby szło docisnąć potem delikatnie i nie musi to być jakaś tam wielka zapora, bo tego ciśnienia tutaj praktycznie nie ma, ale jakbyśmy nie dali tej deski, to by tą naszą deskę, którą mamy u góry, po prostu by wycisło na dół. I w ten sposób sobie to zasztrabuję, zostawiam i mamy pewność. Czyli mamy po bokach podparte jedną środkiem i możemy zalewać betonem. Oczywiście zalewamy betonem na kruszywie, żeby była jasność, nie zaprawą jakąś tam cementową, tylko normalnie beton z wiaderka sobie wylejemy i te odcinki pomurowałem. Zostanie potem wyrównać tą górę, ale będziemy musieli ciąć wzdłuż kamień na 10 cm, bo tyle nam wychodzi do sznurka, więc tak to musimy rozwiązać. Czyli tą odległość tutaj szłoby porobić elki, powiem Wam, ale przypuszczam, że ta elka i tak by tu w tym miejscu pękła. Nie byłoby to jakieś tam, nie ma znaczenia, moi drodzy. Jak zrobimy z dwóch bloczków tutaj, złączymy to klejem do kupy, potem te dziesiątki, ale tak jak mówię, pierw musimy zalać. Czyli wygląda to w ten sposób, że jest to na poduszce tutaj podparte. Jedna, druga, trzecia. Ta sama sytuacja. No i teraz wlejemy tutaj betonu, żeby to pozalewać, wypełnić do równego i sprawa załatwiona. No i potem trzeba będzie pobawić się z tym murowaniem, tą dziesiątką. Nie ma tutaj, i powiem Wam, dobrze, że nie ma nadproża razem z wieńcem, bo to by było potężne, dużo by tego było betonu, potem właziłoby zaś tego zbrojeniska, by tam nawpierdzielali ci projektanci niesamowici. A po co? Tu dwie elki też zrobią robotę, jest to na tyle wytrzymałe, że jak przyjdzie wieniec, potem zepnie to do kupy, to jest pewne, że nic tam się nie wydarzy.
Dobra, mamy jedną zalaną, ale zdarzają się też i wtopy, powiem Wam szczerze. Tutaj mieliśmy taką sytuację, że zaczęło nam rozszerzać te elki. Po prostu zapomniałem to skręcić jakby do kupy. Widzicie, tutaj już mamy ją poza ścianą, więc musimy ją teraz z powrotem. Musiałem cały beton wybrać, bo lałem, lałem i mówię, kurde, co chwilę to ubywa. I dopiero za chwilę patrzę, że gdzieś tam zaczyna to rozciskać. No zdarza się, to nie przedszkole, tylko budowa i czasami, no i zwiążę to po prostu tak jak tutaj tym paskiem, środkiem, żeby, albo w dwóch miejscach sobie chycę, żeby ją po prostu przytrzymać w ryzach, żeby jej nie rozciskało nam na boki. Beton zwiążę do kupy, to będzie trzymać, no ale takie rzeczy też się zdarzają. Tu już mam to ściśnięte, więc tu jest ok, tu się nic nie dzieje. Tu jest to opanowana sytuacja, jak najbardziej, nic nie rozrywa. Za pomocą takiego pierdoły, tam też będę musiał to zrobić, ale to muszę teraz z powrotem przywrócić na swoje miejsce. No tak to jest, jak się robi to wszystko na świeżo, ale wiecie, o co chodzi. Potem zaś rusztowanie by trzeba było przestawiać, na nowo ustawiać, no bez sensu. A tak mamy już tu, będziemy mieć gotowe. Górę też będziemy chcieli zamknąć już na gotowca. Zobaczymy, jak to pójdzie. No i zostaną nam tamte dwie belki. No ale takie rzeczy też się zdarzają, więc ku przestrodze zawsze sobie zepnijcie to, żeby to było ściśnięte do kupy, czy za pomocą jakiegoś druta, czy tak jak w naszym wypadku, to jest akurat z bloczków, z palet ta taśma, więc wykorzystamy to, żeby to ogarnąć. Dobra, sytuacja opanowana, ale zrobiłem inaczej, czyli szpaks, dwie knapki z boku, z jednej strony, z drugiej, w ten sposób i trzyma mi to lico, także tu już to się nie rozlezie. Tak samo zrobię z tą ostatnią, bo tu udało się jakoś to skręcić, tą, powiem wam, tą taśmą, ale tamta już nie trzyma mi za bardzo, więc nie będę już ryzykował, tylko ta sama sytuacja, czyli knapki, zaraz wam pokażę, o co chodzi. <coughs> Przekręcić i wtedy się to zlicuje i sprawa załatwiona. Czyli kolejny raz te szpaksy przychodzą z pomocą, jeżeli chodzi o szalowanie, a w tym wypadku ratowanie tego szalunku, żeby gdzieś tam nie pokręciło, znaczy nie rozepchało. Tu przez bloczek i z drugiej strony podłożymy, też wystawiając tu w tą stronę. No i dobra, i docisło. Tutaj już nam się dalej to nie cofnie, potem jest ok. I z drugiej strony robię tak samo i możemy zalewać.
Dobra, mamy klepnięte to i tą stronę. Od razu, żebym tutaj dał na szpaksy, już nie kombinowałem. Pójdziemy zobaczyć teraz, jak to tam wygląda. Spróbujemy dociąć, czy stęgnął ten beton, czy nie. Dociąć te dziesiątki i trochę kleju jeszcze mam. Myślę, na kleju bym to zrobił, tylko w zależności wszystko od tego, jak uda się to ogarnąć, te nasze dziesiątki. Bo na zaprawie trochę nie widzę tego. Wolę tam więcej kleju gęściejszy zrobić, na kleju to machnąć, niż na tej zaprawie. O, widzicie, jak to szybko Czarek robi mocny beton, to zaraz to wiąże elegancko. Dobra jest, możemy spróbować tutaj podocinać i spróbujemy wyrównać chociaż tą jedną stronę tutaj, żeby zamknąć. Natomiast tamtą myśmy sobie zrobili już jutro, bo nie wiem, czy dzisiaj czasu starczy, zobaczymy. Dobra, spróbujemy to uciąć. Nie wiem, jak to pójdzie. Czyli w ten sposób bym musiał to ciąć. Na 10 cm potrzebuję zaznaczyć, czyli z jednej i z drugiej strony. W ten sposób. No i tu jakoś górę. Może w ten sposób tu postawię. Czy to się tak da w ogóle obciąć? Zobaczymy. Dwa elementy by wyszły z jednego bloczka. Dwa elementy z jednego bloczka. Dobra, spróbujemy to machnąć. Jak to będzie szło. A, w pizdu. <laughs> I wylądował. Dobra, wykorzystamy to tam też. Ale nie jest tak źle. Myślałem, że będzie gorzej. Dobra, jakoś to idzie. No i dobra, coś myślę z tego będzie. Z tych docinek. Wiem oczywiście, że szłoby zamówić dziesiątki gotowe, ale wiecie, jak to jest, kto by tam czekał, aż przywiozą. Więc lepiej dociąć to, chwila roboty i też idzie to ogarnąć, tylko że ciężko to tak wycyrklować, powiem wam szczerze, ale Zrobimy taki myk, bo bardziej mi zależy na tym, żeby tu był klej. No jednak klej niż ta zaprawa i żeby klej był pod całością rozprowadzony, więc troszeczkę trzeba zrobić grubszą warstwę tego kleju, około centymetra. Żeby to ogarnąć, zrobiłem sobie taki gęściejszy troszkę, żeby mógł to rozłożyć fajnie. No i tutaj też to, co mówię, zależy mi, żeby to było pod całością podmalowane, znaczy podsmarowane, nie tylko gdzieś tam po bokach. No wiadomo, tutaj przyjdzie jeszcze wieniec. Moglibyśmy też zrobić to z dwunastki jak najbardziej. Też by tam wielka krzywda się nie stała, ale chodzi też o to, żeby jakoś to wyglądało, a dwunastka by nam wystawała o te 2 cm. No i teraz trzeba to, nie chcę tego pobijać, więc wolę to w ten sposób rozmazać jak płytkę, żeby nie pękło. No i jakoś to ogarniemy. Nie będzie tragedii, myślę, żeby to tutaj zrobić. Ważne, że będzie to sklejone do porządku. Mam jeszcze tutaj 3 kawałki i pół, więc jeden i ta połówka będzie docięta. Tam wychodzą dwa, no i tam potem jeszcze jednego utnę. I myślę, że to ogarniemy dzisiaj, żeby to zamknąć tu i będzie sprawa załatwiona z tą ścianą. Tak jak mówię, nie musi tu być już picobello, naprawdę. Nie robimy tutaj potem już tych kształtek, nie murujemy. Będzie jeszcze 6 cm, pamiętajcie o tym, do góry szło, więc wszystko tutaj będzie nadlane. Ale tak jak mówię, nie będę czekał na dziesiątki, aż mi tam przywiozą, tylko po prostu muruję, żeby to zakończyć tą ścianę definitywnie i schodzić już stąd, przestawiać się na inne ściany, także w ten sposób, dlatego też docinamy te bloczki i sprawa załatwiona. Myślę, nic złego tu też nie robię. Jakoś sobie trzeba radzić, wiecie jak to jest. Ja tutaj też zawsze mówię, nic nie ukrywam, pokazuję jak jest realnie. Też tu nie mam powodu nic wam ściemniać albo gdzieś tam próbować coś ukryć. Pokazałem, ewidentnie rozerwała belka. Znaczy nie rozerwało, tylko blisko było do... Zacząłem rozciskać. Tak jak mówię, to jest budowa, moi drodzy, zdarza się.
Nie ma się co tym przejmować. Ważne, że błąd jest naprawiony. Wyjście z sytuacji jest opanowane. Także reszta to już jest jak tam, nie ma się co martwić. No i tu ważne, kurde, ale wieje. Ważne, żeby to zawsze sobie zamieść. Ten pył jednak się tutaj zbiera przy tym cięciu. No ja daję oczywiście tym ciętym do dołu, żeby było przyklejone. Nawet te piórowpusty są zachowane. No, że nie jest źle. Nie jest źle. I na zasadzie takiego rozmazania gdzieś tam. Tak jak mówię, tu jest minimalnie wyżej, ale już nie będę tego napierdzielał, bo nie chcę po prostu narobić sobie kłopotów jeszcze na koniec. A tak to już jest pewne, że to będzie sklejone. Dobra, i zostaje mi ta docinka do zrobienia tutaj. Czyli wykorzystamy ten element, który tutaj mam. Dotnę sobie i możemy przechodzić na następną stronę, czyli na tą. Tutaj myślę, że to będę mógł już też popuścić. Nawet jakbym nie popuszczał, to mogę to przemorować, potem to obetnę tu i też to tam będzie pod spodem ten gdzieś tam ten pasek, to też nic się nie stanie. Dobra, muszę dociąć sobie ten jeden bloczek. Dobra, mamy to zamknięte, jutro pouzupełniam te fugi, bo brakło mi już kleju, ale jutro sobie to pofuguję z rana i będziemy mieć już to zamknięte. Przeskoczymy na tą stronę, też ta sama sytuacja, czyli będziemy docinać bloczki i normalnie już to robić w ten sposób do sznurka. No i tutaj już będzie przygotowane do szalowania pod wieniec, pod trywę. Także w ten sposób to wygląda. Nie wyszło to najgorzej, tam jakieś minimalne są różnice, ale tak jak mówię, nie będę się tym przejmował z racji tego, że tu jeszcze deską będziemy regulować wysokość tego pomieszczenia, więc na spokojnie. Także tyle na dzisiaj, miejcie się, do następnego.